Witam Was wszystkich wieczorową porą. Wprawdzie nie brunet, ale nie wiem, chyba szatyn albo ciemny blondyn. Wieczorową porą. Jestem dzisiaj po imieninach, jak wiecie, dzisiaj, nie wiem, czy to dzisiaj Anny było, ale jakoś chyba dzisiaj była Batka Anny, nie? To dzisiaj jest, no właśnie, jest 20, tam 20 który? 26 dzisiaj Anny, więc wszystkiego najlepszego dla wszystkich o imieniu Anna, dla wszystkich pań o imieniu Anna. I dzisiaj chciałem Wam zapowiedzieć, powiedzieć, stąd to dzisiejsze nagranie, że na tym moim drugim alternatywnym kanale postanowiłem czytać Wam święte rzeczy. Żeby to nie zabrzmiało w sposób taki dwuznaczny. Już tłumaczę, o co chodzi. <clears throat> Mam możliwość, to znaczy docierają do mnie informacje, docierają do mnie sygnały, docierają do mnie teksty z jednego z klasztorów, o którym Wam wspominałem, teksty prywatnych objawień i postanowiłem Wam je czytać na moim kanale, te, którymi dysponuję. Może to komuś się nie spodobać tutaj z odbiorców osób niewierzących, ale też są osoby wierzące, które oglądacie te moje wystąpienia i w związku z Wami postanowiłem na moim alternatywnym kanale Wam te prywatne objawienia czytać. Ja je otrzymuję od mojej żony, moja żona otrzymuje je od jednego księdza jezuity, a ten ksiądz jezuita otrzymuje je jeszcze z jakichś swoich źródeł. Taka jest ogólna droga, którą mógłbym Wam dokładniej powiedzieć, ale też nie chciałbym tutaj, żeby ktoś miał z tego tytułu, z tych osób związanych z tymi objawieniami jakieś tam dalsze problemy. W związku z powyższym będę te teksty, do tego wstępu już nie będę więcej wracał. Natomiast dziś przeczytam, za chwilkę zrobię to czytanie, nagram to i będziecie mogli zapoznać się z obecnymi prywatnymi objawieniami. Forma tych objawień nie ma nic wspólnego w moim odczuciu z tym, co działo się w Nowej Hucie. Nie ma to, jak mówię o formie, bo forma, język jest również zupełnie inny niż to, jak ojciec zwracał się do mnie, bo mogę tylko za siebie mówić. Zupełnie ojciec zachowywał się w sposób taki, to było bezpośrednie. To było tak, jakbym rozmawiał z przyjacielem. Nie było tam żadnych uniesień religijnych, nie było tam żadnej mowy na temat modlitwy, że mam się modlić tak czy inaczej. W ogóle na temat modlitwy z ojcem nie rozmawialiśmy. Jak gdyby w moim przypadku modlitwa ojca tego z Nowej Huty go w ogóle nie interesowała. Po tym, jak 2 czy 3 lata nie chodziłem tam do kościoła, jak byłem tam na bakier z wiarą, nie dostałem żadnej reprymendy. Nawet nie było cienia jakiegoś żalu do mnie. Na jednej z ostatnich rozmów powiedział mi taką, ten z Nowej Huty, ten ojciec z Nowej Huty, ojciec Pio przychodzący w Nowej Hucie, powiedział mi: nic nie obiecuj, bo odejdziesz. Pamiętaj. I tam jeszcze dostałem parę rzeczy, takich wskazówek. Wtedy nie przyszło mi do głowy, że zacznę. No on wiedział, że gdy zaczyna się droga zasilania prawidłowego, to wówczas nie ma możliwości na pogodzenie się tego świata irracjonalnego, tego zaczadzenia ze zdrowym, może nie ze zdrowym, z normalnym myśleniem. Tego się pogodzić po prostu nie da. I ojciec wiedział, że ja nie pójdę na zgniły kompromis godzenia na siłę tych dwóch światów. Świata wyimaginowanego przez kogoś kiedyś wielokrotnie powielonego, zmultiplikowanego i podanego ze światem racjonalnym, który widzę, który obserwuję. Ja rozumiem, że taki wyobcowany, wyalienowany świat to są światy przedstawiane na płótnach, w rzeźbach i to nie każdych. Jest to jakaś inna rzeczywistość, która tutaj się nam wciska, ale to nie jest wiara. To nie jest to. Jeśli ktoś ma ochotę, może zobaczyć, może wysłuchać, z czym mają do czynienia obecne osoby, które dostępują takowych objawień. Ja nie ustosunkowuję się do tego ani za, ani przeciw. Przyjmuję to jako, no jest, po prostu jest. Tak jak są komary, muchy, tak jak są motyle, ptaki, zwierzęta wszelkiego typu, tak jak są ludzie, z którymi muszę tutaj żyć z większą lub mniejszą radością. Tak to po prostu przyjmuję. I postanowiłem, że wielu z Was może to zainteresować. Możecie się z tego powodu bardzo ucieszyć. Może Was to podnieść na duchu, pokrzepić.
I tak będę czytał. W ramach, jak będę miał jakąś taką wolniejszą chwilkę, to te parę minut poświęcę na przeczytanie Wam bieżących doniesień z zaświatów. Może to będę tak może zatytułować, doniesienia z zaświatów. Może tak. W każdym razie są to objawienia, których dostępuje jedna z sióstr zakonnych w naszym kraju. W naszym kraju. I pocztą pantoflową przez różne zgromadzenia to dochodzi do, no to już Wam mówiłem. To tyle. Z mojej strony tyle. Więcej na ten temat już, chociaż nie wiadomo, bo wiecie, jak jest ze mną. Dziś powiem, że nie będę wracał, a jutro do pewnego tematu wrócę. Kanał nazywa się Sławomir Piwowarczyk Art. Będziecie mieli pod tym teraz link do tego. Ale to dopiero jak za chwilkę nagram. Za chwilkę nagram, zanim się to wgra, to może chwilkę potrwać. Dziś będzie pierwsze czytanie tych tekstów z zaświatów. Miłego wieczoru dla Was wszystkich.